Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i rok dwa tysiące pięćdziesiąty trzeci. Cztery epoki, czterech detektywów, cztery śledztwa prowadzone przez Brytyjczyka, Żyda, em, afroamerykańską muzułmankę, geja, czyli po prostu film Netflixa z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i oczywiście tych wszystkich czterech detektywów i cztery śledztwa łączy jedna rzecz. Jest to te same ciało ofiary. Skaczemy w czasie, skaczemy w dochodzeniach prowadzonych według możliwości, jakie były w poszczególnych latach. I zbliżamy się krok po kroku do trwającego od stu sześćdziesięciu lat spisku mającego na cel uszczęśliwić ludzkość, a przynajmniej uszczęśliwić jednego człowieka. Czy uda się ocalić Londyn przed katastrofą? Czy uda się przekonać Eliasa, że go wreszcie ktoś pokocha? I wreszcie, czy można zmienić zdarzenia, które się wydarzyły i ocalić setki tysięcy mieszkańców Londynu? Oczekując na ostatni odcinek, mogę Wam powiedzieć, że znajdziecie odpowiedź na te wszystkie pytania.